Zaledwie dwie dekady temu Japonia była drugą największą gospodarką na świecie, a dekadę wcześniej ekonomiści zajmowali się przewidywaniem, kiedy mogłaby przewyższyć gospodarczą dominację Stanów Zjednoczonych. To się nigdy nie wydarzyło, a od lat 90. produkcja Japonii głównie stała w miejscu. Od tego czasu Chiny znacznie ją wyprzedziły, a Stany Zjednoczone zostawiły ją daleko w tyle. Patrząc wstecz, to nie zaskakuje. Kraj miał liczne ukryte problemy i niewiele przewag globalnych. Simon Kuznets wyróżnił cztery typy gospodarek. Gospodarki nierozwinięte i zaawansowane, Argentyna i Japonia. Argentyna to gospodarka, która miała wszelkie szanse na sukces, ale wciąż go nie osiągnęła. Natomiast Japonia to gospodarka, która miała wszelkie powody, by ponieść porażkę, ale wciąż jej nie poniosła. Co jeszcze bardziej szokujące, po ponad 3 dekadach stagnacji gospodarczej Japonia może być na drodze do ożywienia, ponieważ szereg czynników ekonomicznych działa na jej korzyść. To bardzo ekscytująca możliwość, która przyciąga uwagę wielu ekonomistów, ponieważ pod wieloma względami Japonia jest gospodarką wyprzedzającą swoje czasy. Oznacza to, że stagnacja, której Japonia doświadczyła w latach 90., może nie być problemem unikalnym dla tego kraju, lecz czymś, czego mogą się spodziewać wszystkie gospodarki, gdy osiągną wystarczająco wysoki poziom rozwoju. Japonia jako pierwsza na świecie osiągnęła ten poziom. Miło jest myśleć, że historyczny trend nieograniczonego wzrostu w skończonym świecie będzie trwał w naszych gospodarkach wiecznie, ale Japonia uwidacznia szereg niepokojących ostrzeżeń, dlaczego wzrost, którym cieszyliśmy się przez ostatnie kilka stuleci, może być wyjątkiem, a nie regułą. Te czynniki warto dokładniej przeanalizować. Warto też zastanowić się, jak Japonia, a być może także nasze własne gospodarki, mogą poradzić sobie ze stagnacją, aby rozwijać gospodarki, które nie są uzależnione od wzrostu gospodarczego. Pomimo problemów, Japonia wciąż jest chwalona za standard życia i radzenie sobie z takimi kwestiami jak dostępność mieszkań. Co sugeruje, że Japonia wreszcie doświadczy ożywienia gospodarczego. Czy to znaczy, że w naszych gospodarkach możliwy jest nieograniczony wzrost? A wreszcie, co by się stało z tym krajem, gdyby stagnacja trwała wiecznie? Japonia to kraj, który utknął w roku 2000, choć trwa tam od lat 70. XX wieku. To oznacza, że podczas swojego boomu był o dekady przed swoją epoką. Japonia była technologicznie daleko przed wszystkimi swoimi zaawansowanymi rywalami, produkowała nowoczesne gadżety i budowała infrastrukturę na światowym poziomie. Szybciej niż Zachód wdrażał komputery i wykorzystywał te przewagi, by stać się jednym z najbardziej produktywnych krajów na świecie. Japonia wciąż tkwi w roku 2000, czyli jest 23 lata wstecz. Jest to wyraźnie widoczne w wielu najważniejszych branżach. Japonia była wzorem zaawansowanej technologii, ale obecnie ma problemy z wdrażaniem nowości. Firmy mocno odstają od amerykańskich rywali. Tylko Microsoft i Apple są warte więcej niż wszystkie notowane na giełdzie firmy w Japonii razem wzięte. Dotyczy to wszystkich firm, nie tylko dawnych gigantów technologicznych, które poza Sony nie mają już takiego globalnego znaczenia jak kiedyś.
Telefony komórkowe to jeden z największych i najbardziej wartościowych rynków na świecie. Japonia kiedyś produkowała ogromny odsetek światowych telefonów komórkowych, a posiadanie telefonu z Japonii było uważane za coś wyjątkowego, ponieważ zazwyczaj były one bardziej zaawansowane i cenniejsze niż zwykłe telefony komórkowe. Rynek ten jest obecnie zdominowany przez firmy z Ameryki, Korei Południowej i Chin. Utrata dominacji technologicznej zaszkodziła gospodarce nie tylko przez spadek sprzedaży telefonów komórkowych. Technologia w gospodarce może zwiększać wydajność pracowników. Jeden pracownik kopiący koparką będzie w stanie wykonać tę samą pracę co 100 robotników kopiących łopatami. Wykorzystanie technologii rozszerza tę ideę na większość branż gospodarki. Im więcej pracownik wyprodukuje w danym czasie, tym większa jest jego wydajność. Ponieważ gospodarki mierzy się w produkcie krajowym brutto, wydajność wszystkich pracowników jest kluczowa. Istnieją tylko trzy sposoby na zwiększenie produktu krajowego brutto, czyli całkowitej produkcji gospodarczej. Pierwszy sposób to wydłużenie czasu pracy pracowników. Jeśli milion pracowników w gospodarce może wyprodukować dobra o wartości 30 dolarów w ciągu godziny i pracuje 1000 godzin rocznie, to gospodarka będzie miała produkt krajowy brutto w wysokości 30 miliardów dolarów. Gdyby wszyscy pracownicy tej gospodarki pracowali 2000 godzin rocznie, produkt krajowy brutto wzrósłby do 60 miliardów dolarów. Można to też osiągnąć, zwiększając liczbę pracujących w gospodarce. Mierzy się to za pomocą wskaźnika aktywności zawodowej, który obejmuje łączną liczbę osób powyżej 16 roku życia, które pracują lub szukają pracy, a następnie dzieli się ją przez całkowitą liczbę osób w wieku produkcyjnym, z wyłączeniem tych, które są uwięzione lub w inny sposób instytucjonalizowane, co w niektórych krajach może znacząco wpłynąć na obliczenia. W Ameryce i Japonii wskaźnik aktywności zawodowej to około 63%, czyli prawie 40% osób w wieku produkcyjnym nie pracuje. Może to być spowodowane brakiem obowiązku pracy, niepełnosprawnością lub utrzymywaniem przez partnera bądź rodzinę. Gdyby teoretyczna gospodarka z milionem pracowników podwoiła wskaźnik aktywności zawodowej do 2 milionów, przy założeniu, że wszystko inne pozostanie bez zmian, podwoiłaby również produkcję gospodarczą. W ostatnich 5 dekadach skutecznym sposobem było zachęcanie kobiet do pracy, ponieważ historycznie często nie uczestniczyły w płatnym zatrudnieniu. Obecnie zwiększanie liczby osób pracujących przez dłuższy czas działa tylko do pewnego momentu. Ostatecznie może zabraknąć wystarczającej liczby miejsc pracy, które będą w stanie generować taką wartość na godzinę, jakiej oczekuje gospodarka. Gdyby Japonia podwoiła siłę roboczą, a następnie podwoiła liczbę godzin pracy każdej osoby w ciągu roku, teoretycznie powinna czterokrotnie zwiększyć produkcję gospodarczą. Bardziej prawdopodobne jest, że przepracowani ludzie walczący o mniej miejsc pracy wytworzą wartość około 10 dolarów na godzinę, co da jedynie niewielki wzrost produkcji przy polityce generującej duże koszty społeczne. Obecnie wskaźnik aktywności zawodowej w Japonii jest niższy niż historyczne maksimum, ale tylko o około 5%. I to w porównaniu do czasów, gdy praca w kraju była znacznie bardziej niewymagająca, więc łatwiej było znaleźć zatrudnienie bez specjalistycznego wykształcenia.
W Stanach Zjednoczonych w ostatniej dekadzie wskaźnik aktywności zawodowej spadł znacznie bardziej. Japonia jest znana z przepracowywania swoich obywateli, ponieważ w kraju panuje kultura długich godzin pracy, nawet jeśli nie są one szczególnie produktywne. Robi to wrażenie na szefach, ale niekoniecznie na makroekonomistach, ponieważ nie da się sprawić, by japońska gospodarka rosła, prosząc ludzi o jeszcze więcej pracy, skoro już teraz pracują więcej niż prawie wszyscy na świecie. Inną opcją osiągnięcia wzrostu gospodarczego jest po prostu posiadanie większej liczby ludzi. Więcej ludzi to więcej pracowników, co pozwala zachować ten sam poziom uczestnictwa w rynku pracy, nawet gdy ktoś decyduje się zostać w domu z rodziną lub z innego powodu nie pracować. Opcje zwiększania populacji to posiadanie większej liczby dzieci lub sprowadzanie ludzi z zagranicy. Niestety Japonia nie radzi sobie dobrze z żadną z tych opcji. Z powodu przepracowania Japonia ma jeden z najniższych wskaźników urodzeń na świecie. Problem przekroczył punkt krytyczny, bo wielu ludzi jest zbyt starych na dzieci i wywiera presję na młodszych, by się nimi opiekowali, gdy nie mogą już pracować czy dbać o siebie, co ogranicza czas i zasoby na własną rodzinę. Niski przyrost naturalny nie dotyczy tylko Japonii. Większość rozwiniętych gospodarek nie ma dość dzieci, by utrzymać populację, więc polega na migracji z biedniejszych krajów o wyższym przyroście naturalnym, by zachować stabilny poziom ludności lub kontrolować jej wzrost. To może powodować wiele problemów dla biedniejszych gospodarek o wyższych wskaźnikach urodzeń, z których pochodzą migranci, ponieważ zazwyczaj najlepsi i najzdolniejsi z tych krajów otrzymują szansę życia i pracy w rozwiniętych gospodarkach. Oznacza to, że kraje, które najmniej mogą sobie na to pozwolić, tracą swoich najlepszych pracowników zaraz po tym, jak zainwestowały środki w ich wychowanie i wykształcenie. Już wcześniej nagraliśmy cały film o paraliżujących skutkach drenażu mózgów, więc nie będę się powtarzać. W rozwiniętych gospodarkach szkodliwe skutki uboczne są odwrócone, a zwykle kraje takie odnoszą tylko korzyści. Rozwinięte gospodarki zyskują produktywnych, płacących podatki pracowników w chwili ich wejścia na rynek, nie inwestując w ich wychowanie ani edukację. Wzrost gospodarczy dzięki większej liczbie pracowników często daje lepszy efekt niż suma ich wkładów. Dodanie równie wydajnych pracowników niewiele zmieni, bo produkcja wzrośnie, ale zostanie podzielona na więcej osób. Skrajnym przykładem jest to, że Chiny mają znacznie większą gospodarkę niż Norwegia, ale w rzeczywistości większość ludzi wolałaby mieszkać w Norwegii, ponieważ jakość życia jest tam znacznie lepsza, gdyż pojedyncza osoba jest dużo bardziej produktywna. To prawda, ale migracja może zwiększyć produkcję gospodarczą bardziej niż sam wzrost populacji, ponieważ większość migrantów to pracownicy, w przeciwieństwie do około 40% populacji, która nie pracuje zarobkowo w Ameryce czy Japonii. Zazwyczaj są też produktywniejsi niż przeciętna osoba.
Wykwalifikowani pracownicy migrujący w Ameryce zarabiają znacznie więcej niż krajowa średnia, ponieważ Stany Zjednoczone mają ten luksus, że mogą wybierać tylko najlepszych pracowników, którzy ubiegają się o możliwość życia i pracy, ponieważ wielu ludzi z całego świata chce mieszkać w tym kraju, gdyż możliwości prowadzenia dobrego życia są tam znacznie większe niż w krajach ojczystych. Zwiększanie całkowitej liczby wykwalifikowanych pracowników jest więc skutecznym sposobem na zwiększenie całkowitej produkcji gospodarczej. Gdyby Japonia była w stanie przyciągać wykwalifikowanych migrantów w takim samym tempie i takiej samej jakości jak Stany Zjednoczone, bardzo prawdopodobne jest, że rozwiązałaby problem stagnacji gospodarczej w ciągu dekady. Japonia była bardzo oporna wobec tej strategii. Pytanie brzmi, dlaczego? Język japoński nie jest popularny, więc większość osób szukających lepszych perspektyw wybiera kraje anglojęzyczne, gdzie język jest łatwiejszy. Kraj ten nie jest też aż tak atrakcyjny pod względem możliwości. Jest znany z przepracowania, co nie zachęca wysoko produktywnych osób do przeprowadzki do tego kraju. Przez stagnację średnie płace w Japonii są dużo niższe niż w Ameryce, Kanadzie, Australii i Europie Zachodniej. Kiedyś były porównywalne, a nawet wyższe, ale było to 3 dekady temu. Jakość życia nie jest tu tak wysoka, warto więc poruszyć kontrowersyjny temat. Jest to japońskie mieszkalnictwo. Japonia, a w szczególności Tokio, są często chwalone za przystępne cenowo mieszkania, co jest niesamowitym osiągnięciem, biorąc pod uwagę, że pomimo wszystkich wyzwań, które już omówiliśmy w filmie, to wciąż największy i najbardziej produktywny obszar metropolitalny na świecie. Mimo to domy w Tokio są znacznie bardziej przystępne cenowo niż w większości innych miast na świecie, w tym także w tych, które znajdują się w krajach biedniejszych. To, jak to osiągnięto, jest świetnym studium czynników wpływających na cenę na rynku. Jedną z rzeczy, które kraj ten zrobił lepiej niż miasta słynące z niedostępnych cenowo mieszkań, jest fakt, że rozwój budownictwa jest znacznie mniej ograniczony. W Tokio, gdzie brak wielu ograniczeń wysokości i zabudowań, obok biur i fabryk powstają gęste apartamentowce, podczas gdy w Sydney buduje się w takich miejscach wolno stojące wille. To sprawiło, że w ogromnym mieście i w całym kraju jest mnóstwo bardzo tanich mieszkań. Koszt podobnych dóbr to kluczowy czynnik wpływający na cenę produktu. Jeśli Toyota Crawler kosztuje 100 tysięcy dolarów, a Honda Civic 20 tysięcy, to Toyota nie sprzeda zbyt wielu Crawlerów, ponieważ większość racjonalnych konsumentów wybierze porównywalny samochód za 20 tysięcy dolarów. Tak samo byłoby, gdyby Mercedes klasy C kosztował 50 tysięcy dolarów, a Civic 20 tysięcy. Większość konsumentów chce niezawodnego auta do dojazdu z punktu A do B. Mercedes musiałby oferować wyjątkową wartość, by uzasadnić cenę ponad 2 razy wyższą niż auta o podobnych osiągach.
To ma sens w przypadku samochodów, ale większość dużych miast na świecie nie zapewnia odpowiednika Hondy Civic, czyli taniego, podstawowego mieszkania, które zapewni wygodne zakwaterowanie pracownikom, nawet tym z ograniczonym budżetem. Surowe przepisy dotyczące zagospodarowania przestrzennego oraz ogromna wartość gruntów blisko centrów miast sprawiają, że po prostu nie opłaca się budować tanich mieszkań, ponieważ drogie apartamenty luksusowe lub wolno stojące domy sprzedadzą się równie dobrze i przyniosą większy zysk. Powodem ich dobrej sprzedaży jest brak innych opcji. Tokio, dzięki liberalnym przepisom o zabudowie, oferuje wiele tanich mieszkań, co obniża ceny luksusowych obiektów, dając kupującym tańszą alternatywę. Kolejnym czynnikiem, który wpływa na cenę, a który jest szczególnie ważny w przypadku wielu niedostępnych cenowo domów na świecie, jest oczekiwanie przyszłej wartości. Tokio i cała Japonia nie zawsze były znane z przystępnych cen mieszkań. Wręcz przeciwnie, kiedyś miały jedne z najdroższych nieruchomości na świecie. W szczytowym okresie japońskiej bańki na rynku nieruchomości banknot o nominale 10 tysięcy jenów, wart dziś około 200 dolarów amerykańskich, byłby wart mniej niż kawałek ziemi, który przykryłby, gdyby położyć go na ulicach centralnego Tokio. Mówiono, że pałac cesarski w centrum miasta był droższy niż wszystkie nieruchomości w Kalifornii, która i tak nie słynęła z niskich cen. Głównym czynnikiem napędzającym ceny było oczekiwanie, że w przyszłości będą one jeszcze wyższe. Wywierało to presję na ludzi, by kupowali nieruchomości albo dlatego, że obawiali się, że przegapią swoją szansę na posiadanie własnego domu, albo dlatego, że chcieli zarobić na przyszłych wzrostach cen. Kraj został dotknięty azjatyckim kryzysem finansowym, który zniszczył bańkę, gdy okazało się, że Tokio nie osiągnie 100 milionów mieszkańców, a szybki wzrost budownictwa mieszkaniowego obniżył ceny domów. W Japonii podatki od spadków sięgają nawet 55% wartości majątku przekraczającego równowartość około pół miliona dolarów amerykańskich. Duże, drogie domy rodzinne lub luksusowe apartamenty są więc obecnie postrzegane jako pewnego rodzaju ciężar, albo przynajmniej coś, co ostatecznie można zbyć jak luksusowy samochód. Ostatnim czynnikiem wpływającym na cenę mieszkania są koszty dóbr komplementarnych. Benzyna jest dobrem komplementarnym dla zwykłego samochodu z silnikiem spalinowym. Gdyby litr benzyny kosztował 100 dolarów, popyt na samochody byłby mniejszy. Jednym z kluczowych dóbr komplementarnych dla mieszkań jest dostęp do dobrze płatnych miejsc pracy. Jeśli pracownicy w danym regionie zarabiają znacznie więcej niż gdziekolwiek indziej na świecie, to naturalnie popyt na mieszkania w regionie będzie wyższy, a ludzie z wyższymi dochodami będą mogli pozwolić sobie na domy o większej wartości. Jednym z głównych powodów tanich mieszkań w Japonii jest to, że płace od 3 dekad utrzymują się na podobnym poziomie.
Była to długa dygresja, lecz istotna w kontekście przyciągania wykwalifikowanych migrantów do Japonii celem zwiększenia jej wydajności gospodarczej. Przystępne cenowo mieszkania mogą na pierwszy rzut oka wydawać się świetnym bonusem, ale innym powodem, dla którego są one tak tanie, jest to, że są malutkie i całkowicie pozbawione luksusów, z których korzysta większość ludzi nawet w rozwijających się gospodarkach na świecie. Z perspektywy wykwalifikowanego migranta szukającego nowego miejsca do życia, może on osiedlić się w mieście, gdzie zarobi więcej, zamieszka w ładnym, dużym domu i stworzy przyszłość dla siebie i przyszłych pokoleń. Albo zamieszkać w Japonii, gdzie będzie się od niego oczekiwać pracy przez 80 godzin tygodniowo, życia w malutkim mieszkaniu zbudowanym tam, gdzie akurat było miejsce i świadomości, że większość owoców jego pracy nie trafi do jego dzieci. Istnieją bardzo silne argumenty ekonomiczne, a nawet moralne na to, że to, co robi Japonia, jest słuszne. Ale dla osób dbających o własne interesy nie jest to szczególnie kuszące miejsce. Nie ma to większego znaczenia, bo Japonia od dawna utrudnia migrację szkolną, a nawet pracownicy napotkają trudności z integracją w zamkniętej, nieprzychylnej obcokrajowcom kulturze. Jeśli Japonia nie może poprawić wydajności gospodarczej poprzez cięższą pracę swoich obywateli lub sprowadzanie większej liczby pracowników, ostatnią opcją jest zwiększenie tego, ile pracownicy mogą zarobić w ciągu jednej godziny pracy. Najlepszym sposobem na wzrost produkcji gospodarczej jest zwiększenie wydajności pracowników, bowiem inne strategie mają swoje ograniczenia. Ludzie mogą pracować ograniczoną liczbę godzin, a gospodarka przyjąć tylko określoną liczbę osób, zanim sytuacja się pogorszy. Jak wcześniej wspomniano, poprawa wydajności pracowników wymaga lepszych narzędzi i technologii, czego Japonii nie udało się osiągnąć. Kolejne pytanie. Jak kraj utracił przewagę technologiczną? Ekonomiści zauważyli, że japońskie firmy są bardzo zachowawcze wobec nowych procesów. Rozwijały się tak szybko po II wojnie światowej, bo zaczynały od zera po wielkim wstrząsie, a opór wobec nowych norm nie zdążył przeniknąć do branż. Obecnie branże przemysłu w całym kraju wróciły do dawnych nawyków, a kierownictwo, które jest w większości dość wiekowe, wciąż uważa, że najlepszym sposobem działania jest dokładnie ten, którego używało od czasu swojego szczytu pod koniec lat 80. XX wieku. Japonia to kraj, który żyje w roku 2000 od lat 70. XX wieku. Wtedy wyprzedzała swoje czasy, teraz jest daleko w tyle. Japonia miała bardzo niską inflację, przez co firmom trudno było podnosić ceny krajowych produktów, co utrudniało konkurowanie na rynku światowym. Rząd Japonii walczy z tym podobnie jak inne kraje podczas COVID-u, lecz robi to już od początku lat 2000. Mimo wzrostu podaży pieniądza, japońskie gospodarstwa domowe wybierały oszczędzanie zamiast konsumpcji czy inwestycji. Wygląda na to, że wreszcie coś się zmienia. Podczas gdy kraje na całym świecie musiały korygować inflację wywołaną przez swoje środki stymulacyjne związane z COVID-em, Japonia przyjęła ją z zadowoleniem, ponieważ to właśnie tego od lat pragnęła. Wcześniej firmy musiały publicznie przepraszać za podniesienie ceny produktu o kilka jenów, czyli groszy.
Teraz mogą podnieść ceny do bardziej sensownych poziomów, by zarabiać na lepszych produktach zamiast ciąć koszty i nadmiernie obciążać pracowników. Pandemia była kolejnym wstrząsem, choć nie na skalę II wojny światowej, jednak wystarczająco zmieniła status quo, by w kraju opornym na zmiany zaszły ważne przemiany. Poza tym, nawet jeśli nie stworzyło to tych okoliczności bezpośrednio, japońska gospodarka będzie beneficjentem nowych technologii i zmian w globalnej geopolityce. Istotnym jest fakt, że Chiny obecnie zajmują się wieloma procesami produkcyjnymi, którymi wcześniej trudniła się Japonia. Wraz ze wzrostem friendshoringu, onshoringu oraz spadkiem japońskich płac i wartości waluty, Japonia znów staje się konkurencyjna, szczególnie dzięki swojej renomie w produkcji wysokiej jakości towarów. Paul Krugman, laureat Nobla w ekonomii i uznany ekonomista, stwierdził, że produktywność nie jest najważniejsza w krótkim okresie, ale w długim już tak. Było to bardzo zagadkowe stwierdzenie, oznaczające, że ekonomiści często spędzają zbyt dużo czasu, analizując dane dotyczące produkcji na poziomie krajowym lub indywidualnym w ciągu miesięcy czy lat, a tego typu wskaźniki nie mają dużego wpływu na codzienne życie ludzi. W perspektywie dekad kraj musi być świadomy, jak produktywni są jego obywatele, ponieważ to decyduje o wszystkim, od jakości życia, jaką się cieszą, po konkurencyjność na arenie międzynarodowej. Japonia zachowała dobre warunki życia mimo stagnacji, a w niektórych aspektach gospodarki radzi sobie nawet lepiej niż Zachód. Jeśli jej produktywność będzie nieustannie stała w miejscu, świat będzie się rozwijał wokół niej i nie tylko będzie jej trudno pozostać konkurencyjną, ale obywatele mogą zacząć szukać lepszych możliwości za granicą. Nikt nie przewidzi przyszłości, nawet ekonomiści, ale miejmy nadzieję, że prognozy się sprawdzą i gospodarka Japonii znów zacznie wzrastać, co przyniesie korzyści jej obywatelom i światowej gospodarce.